Z tej strony Jarek Tomczak. W dzisiejszym materiale kontynuujemy serię związaną z projektem dotyczącym Renault Mastera 1 z 95 roku, w którym pokazuję Wam, w jaki sposób wspólnie z znajomymi remontujemy to auto dostawcze, tak żeby doprowadzić je do stanu, który umożliwi bezpieczne poruszanie się, bezpieczne i bezawaryjne, co najważniejsze, poruszanie się tym autem po całym kraju. Samochód, który kupiłem, jego cenę, jakieś usterki, które w nim znaleźliśmy, to wszystko opowiadam w pierwszym odcinku. Link do odcinka zamieszczę w opisie w tym filmie oraz pewnie w komentarzu pod tym filmem. I teraz tak, zdjęcia, które Wam zaprezentuję w tym odcinku, pokazują, jak samochód wyglądał po rozbiórce. Wiedzieliśmy, że będzie wymagał ingerencji blacharskiej. Pewnie liczyliśmy na to, że będzie troszeczkę lepiej, natomiast no sami przekonacie się, jak to wyglądało w praktyce. Naszym celem jest przygotować tak to auto, żeby jeździło. Tak naprawdę na końcu okaże się, ile pochłonie to pieniędzy oraz ile zajmie nam czasu. W momencie, kiedy nagrywam ten odcinek, to nad samochodem pracujemy już od półtora tygodnia. Robimy to po godzinie w momencie, kiedy jesteśmy już po pracy, czyli gdzieś po godzinie 18, grzebiąc sobie po 3-4 godziny dziennie. Dobra, lecimy. Tak jak widzicie, tylnia belka cała idzie do wymiany, ponieważ jest przegnita. Tak ona wygląda. No, zbierało się tam dużo wody. Generalnie problem tej ramy w tym konkretnym egzemplarzu był też taki, że wszystkie otwory technologiczne no, były pozapychane i ta rama w elementach, w miejscach, w których zbierała się woda, po prostu gniła. No i to doprowadziło ją do takiego stanu, który zobaczycie na kolejnych zdjęciach.
Prace blacharskie, które były wykonywane przy tym aucie, no nigdy nie znaczy w zasadzie zawsze były to takie częściowe prace blacharskie, które nawet nie prowadziły do tego, że był zdejmowany najazd. Najazd przedstawię Wam, sfotografuję w jakimś kolejnym odcinku. On w zasadzie w momencie, jak auto wyjechało pewnie z fabryki, to był założony i tak jeździł przez prawie 25 lat na tym samochodzie, a wszelkie naprawy blacharskie, które były dokonywane, no to tak jak widzicie, były wykonywane w takiej jakości, że bardzo cienka blaszka była wstawiana w miejsce dziury i to auto było łatane. No nie wygląda to za dobrze, natomiast muszę powiedzieć, że byliśmy z chłopakami pod wrażeniem, że pomimo wykonywania takich napraw, to ten samochód no, dalej jeździł i funkcjonował i na siebie zarabiał. Także byliśmy naprawdę pod sporym wrażeniem. Dobra, pokażę Wam zdjęcie z dzisiaj, to co udało się zrobić. A więc w samochodzie był przegnity dolny rant drzwi. Te drzwi, tak jak widzicie, rant został wycięty i wstawiony nowy. Oczywiście musiał być dorobiony, więc to w zasadzie było jedno popołudnie spędzone przy tym, żeby ten element uzupełnić. Jeżeli chodzi teraz o technologię, jaką to wykonujemy, nie jesteśmy profesjonalistami, nie zajmujemy się odbudową aut zabytkowych. Też nie chcemy, żeby czas odbudowy zbyt strasznie się wydłużał i żeby koszt był wysoki. Raczej staramy się to zrobić w miarę sprawnie i w jakichś takich ekonomicznych warunkach dosyć dobrych. Dlatego mogliśmy kupić używane drzwi, które byłyby w dobrym stanie i polakierować drzwi do Mastera, a naprawdę nie ma tych części dużo do tego auta, jeżeli chodzi o blacharkę. Kosztowały 300 zł plus wysyłka stówka, czyli 400 zł plus lakierowanie i w zależności od lakiernika, którego byśmy wybrali, potrafiłoby się to zamknąć kwotą 700 zł. Przypomnijmy, że auto kosztowało nas 4200 zł, także zdecydowaliśmy się dorobić końcówkę tych drzwi. Jeżeli chodzi o to, jak przygotowaliśmy blachę, to w środku blacha jest zakonserwowana podkładem antykorozyjnym.
I są zrobione otwory technologiczne, przez które wprowadzimy tam wosk. Z zewnątrz auto będzie polakierowane, natomiast o tym, jak będziemy lakierować auto, to też omówię to w osobnym materiale. Dobra, tak jak widzimy z tyłu kabiny też jakieś tutaj dziurki. Co więcej, okazało się, że w aucie mamy dziurawy zbiornik. Już przy jakiejś niewielkiej ilości paliwa ropa nam leci, także najprawdopodobniej jakaś nieszczelność jest na dole. Plus od poprzedniego właściciela dowiedziałem się, że po zatankowaniu za 150 zł cieknie dość wyraźnie. Także na zgrzewie pewnie też ten zbiornik gdzieś puścił, także musimy go zalać wodą, no i po prostu pospawać. Aha, nigdy <laughs> nie spawajcie czasami zbiorników po jakichś substancjach łatwopalnych bez zalewania wodą, z uwagi na to, że te substancje parują i mogą Wam podczas spawania wybuchnąć. Jeżeli macie w ogóle jakiś pomysł, technologię na naprawę, sprawdzenie takiego zbiornika, no to piszcie, oczywiście. Dobra, tak jak widzicie, tutaj jakieś wstawki w okolicy progów. Co ciekawe, progi są w dosyć dobrym stanie, także nie będą wymagały wymiany. Tutaj na błotniku jakaś dziurka była. Tutaj mamy przód auta. Samochód generalnie wydaje się być autem bezwypadkowym, bo nie ma na elementach zewnętrznych jakiejś tutaj korozji. Może uda mi się sprawdzić, czy on w ogóle był ocynkowany i w jakich miejscach był ocynkowany, bo szczerze mówiąc byliśmy pod dużym wrażeniem, że w zasadzie oprócz tych drzwi, no to wszystko było w tym aucie o te elementy przykręcane, czy o dach, słupki, no to wszystko jest w stanie bardzo dobrym. Tutaj natomiast na pewno była naprawa blacharsko-lakiernicza, no i niestety to zaczęło nam gnić. Tutaj tego narożnika już nie mamy, to będziemy musieli odbudować, zabezpieczyć przed korozją i polakierować. Dobra, z drugiej strony właśnie tak jak widzicie, tak to powinno wyglądać. Tego elementu, tego wspornika zderzaka już w ogóle nie ma.
Taka ciekawostka. I teraz jeżeli chodzi o tylnią ścianę grodziową, to ona już się nie trzymała ramy, także musieliśmy tutaj wstawić taki kątownik i wyspawać całą podłogę. Podłoga jest podwójna i miała dziury zarówno na tym pierwszym poziomie, jak i na drugim, także musiało być to wszystko wycinane palnikiem i wstawiane. Podobnie tak jak w przypadku drzwi, blachy są zakonserwowane i na końcu zostanie wprowadzony wosk, który będzie... Co będzie robił ten wosk? No, zapobiegał przed korozją. Nie jestem tutaj specjalistą, ale wydaje mi się, że powoduje on taką sytuację, że do blachy nie wnika ta woda, która wytrąca się w profilach zamkniętych z uwagi na zmiany temperatur. Dobra, lecimy dalej. Tak jak widzicie, kolejne zdjęcie. W ogóle to auto było w fajny sposób malowane wcześniej. To, co tutaj widzicie, ja to potraktowałem takim ścierniwem, które zakładamy na wiertarkę. Już teraz nie wiem, jak to profesjonalnie się nazywa. Szczotka druciana zakładana na wiertarkę i zacząłem to szlifować, plus zacząłem zwykłym pistoletem ciśnieniowym na to pryskać. Około 10 barów na tym pistolecie było i 8-10 maksymalnie. <laughs> Tak jak widzicie, farba sama odpadała, mamy tutaj różne kolory. Generalnie jakieś prace konserwatorskie przy tym aucie były wykonywane, ale tak jak Wam wspomniałem wcześniej, no nikt do tego się jakoś bardzo nie przykładał, bo powierzchnia na pewno nie była dobrze przygotowana, bo tak jak widzicie, zrywam te kolejne warstwy lakieru, czy tam farby, czy tych produktów lakierniczych, natomiast zostaje mi fabryczna powłoka, która była przygotowywana przez fabryce, no i ona ciągle się bardzo dobrze trzyma do tego auta. Także tak to wygląda. Tutaj mamy środek, no z tą podłogą trochę było zabawy. Musieliśmy też tutaj powspawywać na nowo nakrętki, gdzie są przykręcone pasy bezpieczeństwa.
Tutaj mamy wyprowadzone miejsce na wyciągarkę, na okablowanie. Lecimy dalej. To już chyba wszystkie zdjęcia, które chciałem Wam pokazać. No w każdym bądź razie rama, która jest na tym aucie, no będzie musiała być poważnie zmodernizowana i wymieniona. Profile na ramę już mamy, także w kolejnych odcinkach Wam pokażę, jak to wypadło. Jeśli możecie mi coś doradzić, to prosiłbym o informację, jakie właśnie materiały byście polecali, aby użyć przeciw korozyjne do tego auta, co wykorzystać w profilach zamkniętych oraz co ewentualnie czym polakierować te elementy, które są na samochodzie. Zastanawiamy się nad tym, czy nie będziemy całego auta lakierować. Musimy sobie to jeszcze przekalkulować i najprawdopodobniej będziemy lakierowali ten samochód sami, także jakimiś domowymi sposobami. Dosyć wydajny kompresor mamy, będziemy musieli kupić pistolet lakierniczy i się z tym zadaniem zmierzyć. Także piszcie proszę, jakie tutaj produkty byście widzieli. Szczególnie nas interesują produkty do profili zamkniętych oraz produkty, które możemy widzieć, które możemy zastosować właśnie na takie prace blacharskie, tak żeby ten samochód uchronić jak najdłużej przed korozją. Także wszelkie podpowiedzi są mile widziane. Ja się z Wami dzielę tym, co u mnie się dzieje i tą wiedzą, którą gdzieś tam pozyskuję z internetu. Natomiast jeżeli będzie z Waszej strony jakaś odpowiedź i też dostanę jakieś wartościowe informacje, to oczywiście bardzo chętnie się z nimi zapoznam. W zasadzie tyle. Tradycyjnie zachęcam Was do dawania łapek w górę, pisania komentarzy, udostępniania tego materiału. I z uwagi, że tutaj jesteście na tym kanale, to chciałbym Wam się w jakiś sposób odwdzięczyć. Zapraszam na playlistę, której link znajdziecie w komentarzu pod tym materiałem, gdzie za darmo możecie zdekodować wyposażenie swojego auta, poznać silnik, oznaczenie skrzyni biegów, z jakim wyjechało z fabryki, czy nawet czasami w przypadku niektórych marek, na jaki rynek zostało sprzedane. Dziękuję Wam serdecznie, pozdrawiam, cześć.